Siema, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym porozmawiać na temat czołgów za żetony, które wybrać, które są najlepsze, które są najlepszym wyborem po czołgi takie for fun, po prostu by się fajnie pobawić, więc porozmawiałem troszkę na ten temat i zagram wam e, trzema, moim zdaniem, najlepszymi maszynkami. Więc tak, myślę, że polecimy od dołu. Mamy tutaj ae phase'a, na dobrą sprawę. Jest to taka E pięć na dziewiątym tierze, z równie dobrym działem, może delikatnie gorszym, z fajną penetracją, tylko z mniejszym włazem. Czołg, który można pograć na wieży, E pięć nie można, tym można. Kadłub za to jest znacznie bardziej papierowy, więc tym to się różnią te czołgi, więc Fejzik. Myślę, że w tym odcinku nim pogram. Nie będę też jakoś spe- specjalnie długo omawiać, bo po prostu i tak planuję nim zagrać bitwy. Jest Kunze Panzer. Sam ten czołg polega na tym, że ma on taki tryb, który się przełącza. W samym trybie jest lepszym snajperem, w trybie dojeżdżania oczywiście szybciej jeździ. E, więc ogólnie maszynka taka średnia. Szczerze, jakbym miał zliczyć ranking tych wszystkich pojazdów z góry na dół, to Kunze Panzer gdzieś tak pewnie znalazłby się w połowie. Obiekt siedem siedem siedem. Szczerze, bardzo fajna maszynka. Jeśli ktoś lubi H T ki, też jest to dobry wybór. E, o ile ae phase jest takim czołgiem bardziej do pogrania na wieżę. O, oni zresztą już kiedyś nagrywałem, także też nie, nie chcę jakoś specjalnie długo go omawiać. To siedemset siedemdziesiąt siedem jest bardzo fajną alternatywą, ponieważ to jest czołg z dość słabym działem, ponieważ wam pokażę, jak to wygląda pod, pod względem działa. Nie jest to jakieś bardzo celne, nawet na takim papierze, także wiecie, jakieś moduły w stylu na przykład z minus osiem i jakieś takie zestawy uważam jak najbardziej są w porządku. Lecz jest to dobry, dobry czołg. Fajny scrapik, ogólnie maszynka dosyć, dosyć fajna. Czekajcie, bo e, przez przypadek wyszedłem. Sobie tak to jest. E, I tak, więc siedem siedem siedem, bardzo spoko. E, niektórzy uważa, uważają to za straszny, naprawdę trash tank. Ja uważam, że jest naprawdę elegancki. E, K dziewięć jeden P T, nie, nie, nie kupujcie tego. Szczerze, już tych czołgów, które poleciłem, już ten Kunze Panzer jest znacznie lepszy. Char Futur uważam moim zdaniem topeczka. Jeśli chodzi o medy i właśnie tak się zastanawiam, czy pokazać wam w tym odcinku obiektach siedem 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 czy Char Futura. E, bo to by było takie top cztery moim zdaniem, może ewentualnie top pięć, więc maszynka naprawdę bardzo dobra. K dziewięć jeden P T, zapomnijcie o tym, po prostu tym nie... Uważam, może komuś się to spodoba, ale moim zdaniem nie warto. Są po prostu lepsze czołgi, które wam pokażę w dzisiejszym odcinku. Char Futur. Bardzo fajny, bardzo elegancki, uważam, jeden z lepszych medów na dziewiątym tierze, więc to jest zdecydowanie jeden z faworytów. To jest taki Batchat, ale z fajniejszym działem, chociaż Batchat po tych buffach też fajnie chodzi. Oczywiście interclip jest jaki jest, bo cztery sekundy, ale należy to traktować po prostu w inny sposób. Nie taki magazynek, gdzie kogoś chcemy gdzieś na przejeździe złapać, ale po prostu do robienia takich pieseczek taka maszynka. E, ten nowy lajcik Grałem tę bitewkę szczerze, sami widzicie nawet jak to wygląda, sam wygląd tego czołgu odrzuca, także nie ma nawet sensu jakoś specjalnie poświęcać czasu na tą maszynkę. E, ogólnie ostatnie czasy te czołgi, które dodaję Wargaming, są takie średnie z-, jako nagrody za ż-, żetony, w sensie czołgi za Battle Passa do wyboru, e, za właśnie żetony. T czterdzieści, e, znaczy T T sto trzydzieści M też raczej nie skupiajcie się na tym, więc już mniej więcej wi-, wi-, widzicie, co tutaj można wybierać, co nie? Te dwa czołgi chyba najgorsze, już uważam, że ten K dziewięć jeden jest delikatnie lepszy. E, co, co do B Z pięćdziesiąt osiem na dwa topeczka, też gdzieś wysoko by w zestawieniu był, to na dobrą sprawę jest taki pięćdziesiąt T P, ten drzewkowy, ty-, tylko że chiński, więc jeśli ktoś lubi, spoko sprawa, tylko też nie dam go na pewno do mojego top trzy czołgów, ze względu na to, że po prostu no ten czołg jest w drzewku, co nie? Więc tak for fun, jak ktoś potrzebuje, to lepiej sobie go zbadać, czy cokolwiek takiego zostawić w garażu i, i sobie popykać. Oczywiście one delikatnie się różnią, ale tak, e, najłatwiej mi jest porównać po prostu do tego. Jeśli chodzi o lorkę, też raczej taka średnia, nie mówię, że ten czołg jest słaby, na pewno lepiej mi się tym grało niż na przykład T T sto trzydzieści M, czy, e, tym lajcikiem nawet. O, oczywiście ciężko H T ki z lightem porównać, ale po prostu jeśli chodzi o taką przyjemność z gry. Lorka jest ok, ale myślę, że byłaby niżej niż na przykład B Z, niżej niż na, na pewno niż obiekt siedem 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 siedem. E, więc już e, tutaj jesteśmy przy końcówce. E, nowy kolejny czołg, obiekt dwa sześć pięć T. Średniak, muszę przyznać, em, szczerze nawet nie wiem dokładnie, jak to o parametry, po parametrach wygląda, bo troszkę tym grałem, ale zobaczcie na samą celność. No, mecz z taką celnością, co nie, to już dla mnie samego jest odrzucające. Brak D P M-u, kompletny brak D P M-u, słaba celność, słabe skupianie. Pancerz, szczerze, wieża coś tam podbija. Ale ogólnie też czołg jest bardzo duży. Także jeśli zastanawiacie się nad jakimiś takimi pierwszymi czołgami za przepustkę, no to zdecydowanie też powiedziałbym nie. Są lepsze czołgi, są łatwiejsze czołgi. E, T S sześćdziesiąt uważam, bardzo fajny tedek. Bardzo fajny tedek. Zastanawiałem się, e, czy też go do top trzy nie dać, ale postanowiłem, że jednak nie będzie go. E, uważam, że świetny, świetne działko, twarda wieża, oczywiście z włazem, z weak spotem, ale naprawdę maszynka rewelacyjna. Ponadto, e, K P Z-cik, no też raczej gdzieś tak na poziomie tego K, K dziewięć jeden P T, coś mniej więcej na tym poziomie, nie polecam. I Cobra, uważam Cobra najlepsze co, najlepsze co może być. Jeśli chodzi o czołgi takie typowo for fun, by pograć so-, sobie for fun, Cobra jest rewelacyjna. E, więc ze względu na to, że jest to odcinek poświęcony na, o, o czołgach, e, za żetony, to pogram sobie bitwę trzema najlepszymi z nich. Moim zdaniem oczywiście trzema najlepszymi z nich, tymi, którymi na-, najbardziej opłaca się wybrać. Więc jednym z nich będzie Cobra, drugim będzie ae phase i trzecim będzie chare future. E, co do Cobry, możecie dać mi znać, czy chcielibyście materiał z tego czołgu. Możecie da- dać mi znać, czy chcielibyście jakiś osobny materiał. Wiem, że dużo osób lubi ten czołg, także dajcie znać, a my lecimy z... A, mamy już giereczkę Kobrą. Jak, jak widzicie, te dziewiąteczki zawsze powtarzam, że to ma bardzo fajny matchmaking. Jestem fanem akurat pod tym względem. E, jak widzicie, dziewiąteczki, Pilzno, e, ósemki też rzuciło, więc jest, jest naprawdę super. Co do Kobry, jest to po prostu świetny czołg for fun. Jakby... Mm, ja ogólnie raczej jestem hejterem takich troll tanków, ale w sumie patrząc na to, jakie są randomy, to warto mieć takie maszynki, uważam po prostu, by się pobawić, wiecie. Jest jednak uśmiech na, na tej twarzy, w sensie po waszej stronie oczywiście, bo jak was Kobra dorwie, to już nie jest tak fajnie, ale macie Meda, który ma dobry pancerz wieży, w sensie taki, nie mówię najlepszy, ale to naprawdę jest w stanie odbić. Kadłub też potrafi odbić. czterdzieści na godzinkę to śmiga, ale w magazynku przede wszystkim macie dwa tysiące uszkodzeń. Między pociskami jest półtorej sekundy ponadto, czyli jak w T V P ku, więc jak kogoś złapiecie od boku, to nie ma czego zbierać. Naprawdę, nie ma czego zbierać i taki będzie plan w tej bitwie, by połapać kogoś od boku. Gdzieś tam wiecie, jakiś przestrzał tak złapać. Same te heczki, penetracje, jak, jak widzicie, dwieście dziesięć, więc to nie jest mała penetracja, to jest pena jak na lodówce, na dobrą sprawę. Więc można tym pograć, można tym poprzebijać. I ja osobiście postaram się przejechać gdzieś tutaj. Nie wiem, czy mi się to uda, bo ta kobra ma właśnie takie ograniczenie, że jedzie maksymalnie te czterdzieści na godzinę. No jest dosłownie no, takim troszkę klockiem, nie? Mimo że bardzo mobilna, bardzo skrętna, to te ograniczenie na top speeda jest, więc postaramy się tutaj gdzieś takiego trapa zrobić. Jak ktoś popełni błąd, jak ktoś jakoś głupio podjedzie, to po prostu go złapiemy i sklipujemy, bo właśnie o, macie, ta kobra też starała się zrobić coś mniej więcej podobnego. Na dobrą sprawę, jeśli ja wychylę przodem, to tą kobrę bardzo mo- możliwe, że jakoś poprzebijamy. Kolega też cofnął, akurat mądrze, mądrze. Pytanie, czy coś z tyłu tutaj jest. Akurat pytanie, czy tam jest jakiś snajper? Mam spota. Troszkę spaliłem swoją pozycję, to muszę przyznać. Tam jest jakiś po prostu snajper. Szkoda. Wziąłem spota, dostałem niefortunnego. Sądziłem, że przejmę kąt i może jakoś tą kobrę uda się tam, wiecie, trzymać. Ogólnie kobra kobry raczej od przodu nie przebije. Wiecie, od boku, gdzieś, gdzieś tutaj jak najbardziej jeszcze jak, ale tak byłoby dosyć ciężko. On może być wcelowany we mnie, na dobrą sprawę. Więc jakby boczku no nie pokazać i będzie ok. Raczej nie powinien nie przebić. Znowu ma spota. Bardzo możliwe, że, że od kobry. Jest tutaj takie autko, e, które na dobrą sprawę może mi walić. Ale kurczę, dosyć średnio ta bitwa się zapowiada. Z tego co widzę. Zamknąłem się na tej pozycji, e, bo sądziłem, że będę w stanie coś porobić, a i powiem wam, że jest tak, no, niefajnie. Muszę przyznać, jest naprawdę, no, niefajnie. Mogę się nie spotować przez całą bitwę, to pewnie bym złapał kogoś bokiem, być może tą kobrę bym złapał, więc popełniłem błąd delikatny. Ale tak tym czołgiem trzeba grać. Złapać jakieś przestrzały właśnie od boczku, jakieś takie pechy.
I wtedy jest fajnie. E, może błąd popełniłem, że na chateki pojechałem, bo ten czołg na medy jest tak naprawdę rzeźnikiem. E, no tylko na pilźnie granie tych węgli, powiem wam, to się wiąże z tym, że często dostajecie jakieś pechy bez pota. Z, dru- z drugiego końca mapy nie lubię osobiście. Nie jestem jakimś fanem. Kurczę, szkoda, że tu chateczkiem żadnym nie jestem, bo pewnie bym fajnie mógł tutaj pograć, fajnie, jakiś fajny wynik porobić. A jak oni mnie tu zrepuszują, no to mi braknie pocisku po prostu, nie? Więc to jest to. Ale ogólnie cobra niezła jest. No, kolega się patrzy. No jest świadomy tego, że tu jestem. O, uwaga. Jakieś tam pesteczki. Szybko przeładuję. Eee, cobra może się bać, że mam jeszcze jedną pechę. Akurat niektórzy się tak boją, no, no nie kalkulują, także mam nadzieję, że da mi przeładować. Ale sami widzicie, co się stało z tym T trzy cztery. Nie jest to idealna bitwa, aby wam pokazać, jaki to jest po prostu bandyta z tej kobry. E, ale no jest jak jest, nie? Jest jak jest. Czasami takie giereczki też się trafiają. Kolega dalej tu patrzy. Jakiś inny się pojawił, a nie, a nie to ten sam. No. Kurczę. Pytanie, czy cobra nie przelotowała. Szczerze, najlepiej by było, gdyby ta cobra przelotowała. E, bo wtedy byłoby idealnie dla nas. Tutaj przez to da się spotać, ale no nie będę oczywiście niszczyć e, tego szkła, marnując jeden pocisk, bo to troszkę nie ma sensu moim zdaniem. Ale aktualnie takie troszkę skradanie się jest w tej bitwie. Gdybym jakieś plecki znalazł kogoś, to byłoby bardzo fajnie. O! O, o taką Polskę walczyłem ogólnie. Kurczę, szkoda, że jedna pecha mi nie poleciała, ale i tak go mam. Więc widzicie, jak to jest. Ściągamy czołgi na klipa. Kolega hity załadował. Ale przez to, że hity załadował, to nie ma mnie na magazynek. A, mam farta ogólnie. E, ta cobra widać, że była świadoma tego, że nie ma mnie na klipa, ale no na dobrą sprawę nic mu to nie dało. Próbuję go pogonić. Może dos- Liczę na to, że dostanie jedną pechę na przyjeździe i ucieknę. O kurczę, Alchemik. Dobra. Jest farcik w tej bitwie. Jest, jest farcik z nami akurat, to to muszę przyznać. Uwaga. No i to tyle. I tak mi się bardzo poszczęściło ze względu na to, że kumpel e, że kumpel w R H M zmarnował pechę, w sensie sfailował pechę, więc naprawdę tutaj fart straszny. Bitwa nie ułożyła się dobrze, ale zobaczcie, że ja z tego byłem w stanie i tak, i tak wyposić cztery tysiące. To jest nie-, niesamowite w tym czołgu, że wy właśnie tak się trzeba starać z tym grać. Więc jeśli lubicie takie czołgi, Cobra, świetny wybór. Napiszcie, czy chcielibyście taki cały odcinek poświęcony tylko i wyłącznie na ten czołg, bo aktualnie temat przewodni jest troszkę inny, więc nie będę jakoś specjalnie nad nim się też skupiać. Uważam, że może być to fajny materiał, bo ten czołg naprawdę, tak by się pobawić, jest fenomenalny. I jest też b-, bardzo toksyczny, bo ten dwa pięć siedem raczej nie bawił się dobrze. Na chwilę zapomniał o mnie, wystawił dupkę i w garażu. To jest masakra. Dobra, także widzicie, starczyło gdzieś tam jakieś czołgi od boku połapać i już te cztery tysiące jest, więc czołg zarazem bardzo łatwy, ale też wiecie, trzeba się jakoś odnaleźć, często gdzieś na jakimś trapie postać. Także osobiście polecam. Myślę, że teraz przejdziemy do kolejnego pojazdu, e, którym będzie ae phase, także czekajcie, gdzie ja go mam? Mm, ae phase tutaj. Będę musiał tylko modułki znaleźć, myślę, że moduły tutaj damy H P staba dosyłać tak standardowo, ewentualnie można dać turbo, na czym się jeszcze zastanowię. No i widzimy. Dobra, więc tak, ym, mamy bitewkę phase'em. Teraz, no losowanko znowu fajne, kurde, te dziewiąteczki zawsze taki matchmaking dostałem właśnie świetny. E, także no co, myślę, że nic. Po prostu do City pojedziemy. E, myślę, że tam jakiś rebalansik przeci-, przeciwników zrobimy. I ostatnia bitwa na dobrą sprawę zostanie nam Czarfoturem. E, uważam zestawienie dosyć dobre. Dosyć dobre, dosyć dobre. Najlepsze czołgi moim zdaniem. W sensie takie najbardziej opłacalne, by po prostu wziąć. No, no i co no. Uważam, że spoko odcineczek. E, początkowo zastanawiałem się, czy omawiać te wszystkie czołgi. Mm, ale to bym nie, to pewnie musiał na trzy odcinki podzielić. Na dwa co najmniej. W sensie dwa, trzy właśnie tak rozkminiałem. Ale czy jest sens? Nie wiem. No część tych czołgów z obligacji takie średnie. Ja osobiście uważam, że lepiej sobie wziąć moduły po prostu, nie? Czołgi, które tam zagracie po bitewce i ło, tyle, nie? Także to jest moje zdanie. O. Zobaczymy, czy będziemy w stanie tutaj coś zagrać. Osobiście się zastanawiam, czy też... Oho. Emil, Emil. Deseczka. No, to jest te działko właśnie, nie? To jest to działko właśnie, te E piątkowe działko. To jest, to jest bandyta. Zastanawiam się, czy nie, nie przejechać tutaj ewentualnie, bo stamtąd już będę mógł zrobić całkiem fajną dominację. Co ciekawe, mam czerwoną kropę, a używam exit laga. Także interesujące. Cóż, bywa.
Patonito de, de Tankito. Akurat wychylił teraz. Nie wiem, ci ludzie to zawsze jakiś taki najmniej odpowiedni timing, moment złapią. No, myślę, że przyjmę jeszcze jedną od niego. Chociaż, dobra, mamy to. Za pestkę, przejęcie pozycji. W ogóle ten czołg nie ma jakiegoś świetnego side scrapa, a, a, ale myślę, myślę, że akurat na to wystarczy. Nie wiem też, czy widzieliście moduły, jakie tutaj wrzuciłem. Postanowiłem grać turbo, staba i dosył. Uważam, że fajny zestawik. No i zobaczcie, co te hity też robią, nie? Na tym poziomie. trzysta czterdzieści peny na dziewiątkach. Mocne, mocne bardzo. Może jakiś pikselek? Opa, zdążyłem jeszcze dać. Może go nawet dobijemy. By się koleżka nie męczył. Więc widzicie, widzicie, no taki czołg for fun, by popykać sobie, no naprawdę fajny, stabilny. Kolega dał mi idealnego chyba wraka, lepsz-, lepszego nie mógł. Wydaje mi się, że lepszego wraczka nie mógł mi dać akurat, bo mam zasłonięty włas. Wychylam sobie i pesteczka, i pesteczka, i pesteczka. Szkoda się boi. No czasami tacy koledzy, koledzy jak właśnie ten M X bardziej się przyczynił <laughs> do wygrania bitwy na przykład tym, że wraka zrobią, niż załóżmy tym, żeby strzelali, czy próbowali coś zrobić, bo ja teraz ich po prostu wyciągam sobie. Akurat ten Kong szczerze mógłbym nie przebijać gdzieś na side scrapa czy coś takiego, ale za tą pozycją, za tym wrakiem nie wiem, czy jest opcja. Może gdzieś tam po polikach mo-, mogę próbować, na prawej, lewo od jarzma. Ja, ja kiedyś tak przebijałem Phase'a, pamiętam. Tylko nie wiem, czy peny by mu starczyło. Ale warto próbować, nie? Lepiej byłoby spróbować, niż po prostu tak zginąć jak nubek. No i trzy tysiące sześćset. No i dlatego akurat ten czołg w tym zestawieniu jest tak wysoko. Ja nawet nie wiem, czy nie top jeden. Cobra na pewno top jeden for fun do pogrania. Eee, ale chyba Face top jeden, jeśli chodzi o po prostu wyniki. Pod względem takich wyników. Najstabilniej tym się gra, najlepiej tym się gra, więc też fajne. Fa-, fajne, fajne, polecam. Akurat. Myślę, że sobie nie skrócę delikatnie. Oj, troszkę i fajny timing. Bo ta Skoda się akurat spotnęła. Ten za czwórę będziemy mogli tutaj pyrkać. Więc no. Kolejna pesteczka. Ciekawe, jakie na tym średnie dałoby się wykręcić. Nie wiem, czy w najbliższym czasie sobie nie popykać troszkę więcej dziewiątek, bo powiem wam, że te dychy to taki przeżytek już. Naprawdę. Dychy są męczące. Kurde, ktoś mi dzwoni. Tutaj nagrywki na YouTube'a mi ktoś dzwoni. Podejrzane.
No. Zaraz się odzwoni. Akurat. E, pokonanie X M-a. Ciężka sprawa. Chociaż myślę, że z tą peną nie będzie tutaj jakiegoś większego kłopotu. Kurde, on tam jakąś pozycję znalazł dobrą. Akurat ten X M to jest dziwna maszyna. O, niby wraki naprawili, a to chyba było po wraczku. Wraczek złapał tą pestkę, nie? W sensie tak mi się wydaje przynajmniej. Kolejna pecha. Tyle mi ten X M nie dał. Nie będzie jeszcze jako tako. Dobra, mamy to. Kurde, to jest bitwa na dziesięć tysięcy, nie? Na odcinku. No dychy raczej nie zrobimy, ale postaram się zrobić po prostu jak najwięcej. Emil mi wjeżdża na plecy. Ginę jednak. Niestety, panowie. Pestka i garaż. Kurde, potencjał tutaj był spory akurat. Jeśli o bitewkę chodzi. Szkoda. sześć tysięcy sześćset. E, nie udało mi się zrobić tego X M-a, bo ciężej już będą plecy. Nie, nie udało mi się niestety tego zrobić, więc myślę, że teraz przejdziemy po prostu do bitew na chare futurze. Szkoda. Szkoda, szkoda, wielka szkoda. Dobra, mamy kolejną bitewkę. Moduły, które założyłem na chare future, to jest Turbo, Stawa plus Venta. Eksperymentalny zestaw, to tu muszę przyznać, że dosyć eksperymentalny, ale uważam, że może mieć duży potencjał. Także próbujemy, testujemy, zobaczymy, jak to wyjdzie. No i co? Lecimy. Lecimy z giereczką. E, zastanawiam się, czy na heala nie wjechać. W sensie to będzie ryzykowne. Muszę przyznać, że to będzie ryzykowne. Rozkład pocisków D szesnaście szesnaście. Niestety ten chare future ma bardzo mało ammo. Muszę przyznać, ale zobaczycie, jaki to jest fajny czołg. Ja nie wiem, mało osób o nim mówi. E, nie wiem, tak troszkę odbieram, jakby był underrated po prostu. No ludzie nie doceniali tego czołgu. E, więc pokażę wam mniej więcej, jak to chodzi. Najgorzej będzie, jak tak go chwalę <laughs> i się wywalę w pierwszej bitwie, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że wjadę na chwilę bez jakiegoś większego przestrzału. E, po to turbo do zajmowania jakichś pozycji, do zajmowania jakichś crossów, ten char futurem akurat całkiem spoko. Całkiem spoko, całkiem spoko, całkiem fajnie. Uff, ale grzmi u mnie. Siu, siu, siu. Ej, bez kitu. Daje miodu tak, że to hit. Dobra, zioma zjeżdża w dół. E, dla mnie jest to dosyć fajna informacja, bo będę mógł na nim damage przynajmniej porobić. Czy ktoś tam stoi? Nikt tam nie stoi. Akurat to dziwne. O, jest W Z. Kurde, że ja go nie spotnąłem. Bo właśnie zazwyczaj tam ktoś stoi, nie? I tak Specjalnie sobie sprawdziłem, a i, a i tak wyszło w taki sposób, że eh, dostałem tą bombę w zęby i to jeszcze za pięćset, szkoda. Ale no, sami widzicie, akurat szczerze, nawet gdyby patrzył, akurat uważam, że to byłby dwieście I Q ze strony Wargamingu, jakby każdy czołg miał, wiecie, taką opcję, że ma jedno działo, drugie działo i gdyby Butcher miał na przykład cztery pociski, ale po pięćset. I nawet z takim odstępem mi-, między pechami, te cztery sekundy, to by tak ciekawe mogło być. Wiecie, na tym i na tym magazynku macie dwa tysiące w klipie, e, a, ale na przykład, nie wiem, by to, kurde, no coś, coś innego by było trzeba dać je-, jeszcze, nie? Tak, e, by te działa były w mie-, miarę na równi, ale to by była taka koncepcja fajna. No cóż, no. Leo tutaj ma dobrą pozycję, Udes ma dobrą pozycję. No, na razie jakoś specjalnie się nie ruszymy. Jestem też na proxy spocie, bo tu, tu, tutaj jest takie kółko, którego nie wiem, być może część z was nie używa, ale to pokazuje, że mamy, że jesteśmy w zasięgu. I więc po prostu żarówa nam się nie pojawia, ale na dobrą sprawę jesteśmy ciągle na spocie. Nie, więc muszę uważać, by nie wychylić jak jakiś dureń po prostu z krzaczka. Ale też hateki mi giną. O, jest ciężko, ciężko, jest ciężko, powiem wam. Nie wiem, W Z bym sprawdził. Oj, uwaga. Nikt tą W Z nie da. Hmm. Liczyłem na to akurat. Jak, jak widzicie, mam spota, nie? Liczyłem na to akurat, że ktoś da może pesteczkę w ziomeczka. Ale jak widać, nikt nie był chętny. I to chyba taka bitwa, nie? Że dam jeszcze pewnie dwie pechy. Dobra, kolega bardzo dobrze współpracował. Jeśli przeładuję kolejny magazynek, będę pod wrażeniem. Naprawdę będę pod dużym wrażeniem. Jeśli przeładuję jeszcze klipa. Jest szansa na to akurat. Yy, no i muszę poczekać, nie? Skoda, całe szczęście na plecy mi nie gra. Więc nie ma tragedii. Na tą W Z nie wychylę. Tam może być jakiś I S O z tyłu, wiecie? I to jest problematyczne, delikatnie. Ale no cóż, o jest Skoda. Zainteresowała się mną w końcu. I tak dziwne, że tak późno dopiero. Oj. I tak jestem zaskoczony, że tak późno dopiero się zainteresował mną. Bo od dosyć dawna mógł to zrobić. No i martwiłem się tym akurat. Nie wiem, czy nawet kolejnego klipa dam fullowego. Więc ta bitwa taka niefajna. Akurat to, to muszę przyznać, że nie podobała mi się. To docofnęła. Okej.
Z W Z. Jedną pechę. Naprawdę mogłaby być strasznie dobra giera. W momencie, w którym drużyna by tutaj współpracowała z nami. Bardzo dobra bitwa by to mogła być. Ja jeszcze pechę. Chciałbym ją zrobić w sumie, bo i tak jest koniec bitwy. Dobra. Czego on się boi? Jestem łaszny. O właśnie. <laughs> Ja po prostu nie rozumiem, dlaczego nie chcę wyjechać. To, to było dziwne, ale no cztery tysiące jest. Bitewka, jak widzicie, dosyć dobra. Dosyć dobra. Mniej więcej pokazałem, jak to chodzi. E, fajny zestaw tak poza tym z tym turbo. Moim zdaniem gdzieś do zajmowania pozycji, do rotowania to jest akurat taki czołg do szukania damage'u. E, więc no to by było na tyle. Mam nadzieję, że jeśli ktoś z was e, potrzebował takiej informacji na temat co brać właśnie za Battle Passa, to mam, na, to mam nadzieję, że odcinek się przydał. Jeśli nie, mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. E, no i widzicie po prostu, jakie te czołgi są dobre. No tym Fajzem dobra bitwa to była, też szkoda, ale ogólnie każdy z tych czołgów jest po prostu bardzo dobry, więc łatwo się tym gra, łatwo się tym robi wyniki, więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie materiału, trzymajcie się i życzę miłego dnia. Siemano.